Te książki, które tu się ukazały, są po prostu dokumentacją mojej działalności praktycznej jako szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. W jednej książce zawarte są moje referaty, wystąpienia publiczne jako szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego na różne tematy, którymi się biuro zajmowało. Natomiast druga książka zawiera moje wywiady udzielane mediom, no, z kolei na te tematy, które interesowały media, czyli które były interesujące dla opinii publicznej. To są dwie różne książki, aczkolwiek o podobnym obszarze tematycznym, natomiast z innej perspektywy. Pierwszy tom to jest perspektywa jak gdyby mojej pracy, a drugi tom to jest perspektywa oczekiwań opinii publicznej. Będą to moje publikacje naukowe również z tych lat, a więc opracowania bardziej już takie refleksyjne, pogłębione, nie taki wywiad na gorąco, ale właśnie pogłębione refleksje na tematy bezpieczeństwa narodowego i bezpieczeństwa międzynarodowego. Perspektywa naukowa to jest teoria, to są pewne rzeczy tworzone według prawideł, praw naukowych, metod badawczych. Natomiast praktyka rządzi się swoimi prawami, nieprzewidywalności zupełnej, czegoś trudnego do prognozowania. Oczywiście wszyscy starają się, aby wdrożyć do praktyki swoje pomysły, swoje koncepcje teoretyczne, ale tak się w istocie rzeczy nie udaje. Zawsze musi być jakiś kompromis między ideałem teoretycznym a praktyką. Przede wszystkim pojęcie bezpieczeństwa narodowego się rozszerza, poszerza się, obejmuje coraz to nowe dziedziny życia. Kiedyś bezpieczeństwo było postrzegane wyłącznie przez pryzmat działań zbrojnych, wojska, co najwyżej służb tych różnych mundurowych. Dzisiaj ono obejmuje coraz to nowsze dziedziny. No, najlepszym przykładem jest cyberbezpieczeństwo, które wkracza nie tylko już w instytucje państwowe czy społeczności, ale w życie każdego z nas indywidualnie obywatela. Więc to bezpieczeństwo się poszerza. Mówimy dzisiaj coraz więcej o bezpieczeństwie zintegrowanym, kompleksowym, takim comprehensive. W związku z tym także i zarządzanie tym bezpieczeństwem musi uwzględniać tę coraz bardziej kompleksową specyfikę.